Siemaneczko. Chciałem powiedzieć swoją opinię, jak zresztą widzicie po tytule tego filmu, na temat Elden Ring Nightreign. Dlatego, że uważam, że ta gra ma bardzo duży potencjał, a niestety nie dowozi. Jest bardzo dobra baza na grę, ale pewne mechaniki, czy tam takie mechaniki właśnie związane z ekwipunkiem kompletnie nie mają sensu. I zaczynając od samego początku, tak, ta gra miała problem ze skakaniem na padzie, tam się niedobrze snapowały po prostu chyba model postaci z, z teksturami, ale teraz to jest naprawione. Tak, gra nie ma y, w ogóle voice chatu, ale to nie jest duży problem i myślę, że gdyby tylko FromSoft zrobił to w ten sposób, że jakby się używało emotek, to by wtedy wyskakiwała taka, jakiś taki indykator nad postacią, jakiej emotki używamy, no to by bardzo dużo to naprawiło. Przechodząc już z takich bardziej oczywistych rzeczy do takich trochę mniej oczywistych, o których uważam powinienem powiedzieć. Na koniec dnia, jak się przechodzi przez te fazy, jest tylko dwadzieścia jeden bossów. Jest osiem bossów do pokonania w grze, każdy ma dwie noce, czyli trzeba jakby dwóch mini-bossów y, pokonać, żeby przejść do tego głównego. No i praktycznie przez tą rotację bossów przewalamy się bardzo szybko i poznajemy momentalnie dosłownie wszystkich bossów, e, jakich się tylko da. Tam mniej więcej ja spędziłem w tej grze około sześćdziesiąt godzin, przechodziłem ją z większą grupą znajomych, więc tak naprawdę każdy z nas pokonał każdego bossa mniej więcej dwa trzy razy i zaliczyliśmy około od czterech do sześciu śmierci na każdym bossie, z czego Night Lord chyba padł za drugim razem. Tak naprawdę jakby pierwszy raz, kiedy pokonaliśmy Night, Night Lorda, to, to padł za drugim podejściem. No i ta rotacja bossów bardzo szybko się powtarza. Nie ma czegoś takiego, że każdy boss, ten główny, ten nocny władca, ma zestaw bossów prowadzących do siebie i nie uważam, żeby były one przemyślane w taki sposób, że fajnie by było się przygotować. Na przykład wiem, że ten boss, czyli powiedzmy ten pierwszy pies, który jest z mieczem, ma na, w pierwszej fazie na samym początku samych nieumarłych bossów albo podatnych na święte, więc przyszykuję sobie pierwszego dnia ew- ewentualne święte, żeby pokonać go szybciej, łatwiej, żeby później po prostu pójść e, dalej i pozbierać już normalne bronie na tego bossa. Mm, tylko ogólnie wygląda to w ten sposób, że nieważne czym wejdziemy, to pokonujemy tych bossów, jeżeli znamy ich moveset, a powinniśmy raczej znać, bo, bo to są bossowie z poprzednich gier e, FromSoftu, więc one takiego dużego problemu nie sprawiają. Czasem są tylko źle zeskalowane, bo mają po prostu za mało H P jak e, tancerka. Na trzy osoby, gdzie każdy nawala, każdy nabija poiza, ataki z wyskoku Nabijają gigantyczne ilości poisa i po prostu tancerka nie jest w stanie się przez to przebić. Ona ma trochę obszarowych ataków, ale jakby jej pula życia jest zdecydowanie za mała do tego, co mogłaby oferować. Ale na przykład są okropne bossy, jak na przykład pająk, taki dwugłowy. No i ten pająk ma taki problem, że da się go bić tylko w głowę, a czy w głowę dostaje tak jakby najwięcej obrażeń, więc jeżeli na przykład gra się łucznikiem albo magiem i ma, ma się agro na tym pająku, to jest spoko, bo można go normalnie lać. Ale za to jak się ma jakąś postać dystansową, jakąkolwiek, czy tam nawet y, używa wilczanem łuków, no to kompletnie nic się nie bije temu bossowi. Dopóki się nie złapie agro, to po prostu, a nie da się złapać agro, bo on ma taką redukcję obrażeń z tych, tych swoich boków, z tych stron pobocznych, że kompletnie to nie działa, nie wychodzi. I trzeba się dogadać z teamem, żeby na przykład stać po dwóch stronach tego bossa, żeby lać jego obydwie głowy, ale no tutaj akurat wchodzi to, że, że nie ma voice chatu w grze, więc się jakby nie da na szybko takich informacji przekazywać. Występuje też zbyt mała losowość obiektów na mapie. W takim sensie, że na przykład kiedy wiemy, że w danym miejscu jest kościół Mariki, to powiedzmy będą cztery kościoły Mariki na grę. I te Mariki będą się rozmieszczały po całej mapie, ale jeżeli na przykład masz Marikę w prawym górnym rogu, to ona zawsze jest w tym samym miejscu, w takim kanionie. Mapa się kompletnie nie zmienia. Zmieniają się tylko i wyłącznie elementy występowania na przykład ruin albo obiektów specjalnych oznaczonych, czy też kościołów Mariki, ale z puli, która jest już z góry wygenerowana. To jest spoko, bo wiesz, gdzie czego możesz się spodziewać, albo wiesz, jakie jest ułożenie terenu w danym miejscu i, i którędy jest wyskok, żeby uciec przed strefą, ale mogłoby być to bardziej losowe, czyli mogłyby być te Mariki, mogłyby się częściej zmieniać albo być w dużej ilości, dużo bardziej zróżnicowanej ilości miejsc, bo tak to po prostu jak się przechodzi po raz sześćdziesiąty przez tą samą Marikę, to jest po prostu lipa. W sensie, no, dokładnie znasz tą miejscówkę, a to jest taki trochę rogalowo-battle royalowy tryb. No i ta różnorodność jest wymagana. Jest trochę mało eventów występujących, w sensie na przykład wulkan, góry zimowe, Scarlet Rot, to wszystko występuje, ale występuje moim zdaniem za rzadko. Jest pięć takich głównych właśnie eventów, które występują, czyli właśnie te takie obszarowe, ale jak się dostaje nowy event, to On się powtarza kilka gier z rzędu, czyli na przykład pięć. I pięć gier z rzędu jest cały czas ten sam efekt. I potem, jak ten efekt już minie, to znowu przez kolejne pięć sześć gier nie ma kompletnie żadnego efektu. I dopiero po tych kilku grach, jak się rozegra, następuje jakby wznowienie tej losowości występowania tego. Tylko że moim zdaniem występuje to trochę za rzadko. Mogłoby to występywać częściej, bo to po prostu urozmaica mapę. Jak na przykład wchodzę na Last Bossa i farmię sobie teraz la- Last Bossa, no to cały czas dostaję miasto. Nie wiem, czy ten Last Boss jest akurat przewidziany do tego, że tam akurat musi być to miasto, ale z chęcią zobaczyłbym jakiegoś Scarlet Rota, pomimo tego, że uważam, że na tego bossa nie jest wcale dobry, albo zobaczyłbym jakąś górę po prostu ze smokiem, pomimo tego, że jest kompletnie bezużyteczna. Ale nawet nie ma elementu wykluczenia połowy mapy, bo jak widzę miasto, widzę, mówię, dobra, Astel, idę robić Astela, będę mógł się zrezować, będzie spoko. Złoty drop w tej grze to jest jakiś żart, to jest kompletne gówno i to powinno zostać kompletnie zreworkowane, jak działa złoty drop. E, złoty drop w tej grze działa tak, że jeżeli na przykład mamy złoty drop z jakiegoś e, N P C-ta, z jakiegoś przeciwnika i to już wypada i się bardzo cieszymy, no to wtedy nagle okazuje się, że ten złoty drop to jest po prostu powstań. I, nie dosta- i, i na przykład w ciągu runu e, nie dostaliśmy kompletnie żadnej broni na bossa, widzimy ten złoty drop, mówimy, ale kozak, ale będę teraz mógł mieć w końcu jakiś D P S, jakąś konkretną broń z jakimiś fajnymi obrażeniami, albo wypadnie może coś nowego. Jestem ciekaw, co tam jest z tych legendarnych broni. Okazuje się, że dostajesz po prostu wskrzeszenie i dwie fioletowe bronie do tego. Jeżeli wypada złoty drop, to powinieneś mieć wybór trzech możliwości wyboru, czyli właśnie wskrzeszenie, gdyby coś ci nie wyleciało, albo też randomowo to wskrzeszenie zamienić i dwie złote bronie, najlepiej na różne klasy postaci, e, czy tam na różne buildy, żebyś mógł po prostu się pocieszyć tym złotym dropem, a nie, że on wylatuje i tak naprawdę jesteś zawiedziony i idziesz na last bossa po prostu z Resurrectem. Jest trzydzieści jeden typów broni, plus tarcze są trzydziestym drugim typem broni. Nie ma legendarek do połowy, myślę, typów broni, a, a nawet y, po, ponad połowy klas postaci. Y, bo jak dla przykładu y, miecze mają pięć legendarek, y, wielkie miecze mają cztery legendarki, łuk nie ma kompletnie żadnej legendarki, znaczy ma legendarkę, ale ma legendarkę, która skaluje się z siłą, więc jest do wojowników, do barbarzyńcy albo właśnie do wilczana raczej, e, bo to jest wielki łuk Radahna i łucznik nie ma kompletnie żadnej legendarki pod siebie, Nie mówię tutaj o broniach zręcznościowych, tylko rzeczywiście o łukach. Legendarek nie mają pięści, łuki, halabardy, yy, kusze, święte symbole, topory, sztylety, podwójne miecze i jest tego dużo więcej. Zdecydowanie jest za mało legendarek na ilość broni, jaką posiadamy. Moim zdaniem powinna być albo możliwość wylosowania po prostu e, dodatkowo Ash of War'a, którego będzie można zmienić przy kowalu i na przykład e, mieć specjalny drop tylko Ash of War'ów z jakiegoś miejsca i nałożyć sobie jakiś wylosowany na daną broń, niż dropić bronię od razu z zastosowanym Ash of War'em i elementem i, i potem na przykład dowiadujesz się, że dropisz złoty przedmiot, który jest jakimś gówno łukiem, a na przykład mógłbyś wydropić z Starfisty z Crackblade'em. No i też dlatego złoty drop kompletnie nie ma sensu. Te złote bronie, które są tak naprawdę do wylosowania, to jest w większości jakieś kompletne gówno. Kompletnie w ogóle się tego nie, nie używa. Typu ten miecz złożony tam z kilkunastu mieczy, który po prostu zwiększa ci trochę statystyki. Runiczny wielki miecz, który też uważam, że jest kiepski. To są zazwyczaj bronie wizerunkowe, które są gównem. Na przykład Rivers of Bloody moim zdaniem powinny być złote, a są fioletowe. Starfisty powinny być złote, a są chyba niebieskie albo fioletowe. Złota halabarda mogłaby być złota, między innymi dlatego, że ona ma zagwarantowany Ash of War, który o dwadzieścia procent wzmacnia obrażenia twoje i twojej drużyny. Full Moon Crossbow powinien być złoty, bo no to jest tak naprawdę jedyna kusza, która ma taki sery-, seryjny ogień, która mogłaby na przykład nabijać więcej poiza. Czy na przykład meteorytowa laszka powinna być moim zdaniem złotym tierem, dlatego że jeżeli w grze ta laszka nie ma obrażeń, ale ma S-skalowanie z inteligencją, że w Elden Ringu, no to w Nightreinie w takim razie powinna być chyba złotym tierem, no bo jeżeli ma się postać, która się S-skaluje z inteligencją i dropi się laszkę, która S ma skalowanie z inteligencją, no to nie widzę tego jako fioletowy tier. A jednak Carian Regal Scepter jest jedynym złotym tierem w laszkach, a meteorytowa laszka jest po prostu fioletowa i tyle. Zważając na ilość typów broni, o której powiedziałem, czyli tak naprawdę mamy trzydzieści dwa typy broni, jeżeli liczymy tarcze, jest na reliktach zdecydowanie za mało słowa kluczowego bije więcej z danego typu oręża. Jest trzydzieści jeden typów broni, gdzie miecze to niewielkie miecze i to według Elden Ringa jest e, rozkładane osobno. Więc żeby w ogóle trafić na przykład na sztylety, Żeby zadawać większe obrażenia ze sztyletów, to i tak trzeba przelosować trzydzieści jeden typów broni. I tak, obrażam tą grę cały czas, ale ta gra nie jest zła. Po prostu tu są dobre bossy, dobrze zrobione hitboxy, klasy postaci się od siebie znacząco różnią i, i gameplay jest po prostu inny i da się grać nimi pod co innego. Mają fajne umiejętności, fajnie jest to zrównoważone. Jedne są silniejsze, jedne są słabsze, ale to właściwie w zależności od sytuacji. Bo tak na przykład jak wojownik na Augura dobrze sobie nie poradzi, tak przynajmniej może stankować kilka jego ciosów, oprócz nu- nuka. Ale to trzeba po prostu na tyle dobrze dobrać drużynę, żeby była jakaś, po, jakaś osoba dystansowa, która ściągnie jego nuki i reszta jest wszystko do zrobienia nawet postaciami do yy, bicia wręcz. Ale ja mam wrażenie, jakby jedna osoba w FromSoftie po prostu stwierdziła, ale ja mam fajny pomysł na grę. W sumie mamy tyle bossów, tyle broni, tyle typów uzbrojenia, potestowaliśmy trochę, popracowaliśmy nad netcode'em. Zróbmy sobie takiego Battle Royale'a roguelike'a. I to wyszło super, ale nie przemyśleli kwestii na przykład ekwipunku, rozwoju postaci, dobierania reliktów i kontaktu z graczami. Jeżeli by się na tym trochę skupili, to myślę, że wyszłoby to dużo, dużo lepiej i mam nadzieję też, że pojawią się bronie z D L C-ków i bossowie z D L C-ków, bo uważam na przykład, że Dancing Lion byłby genialnym bossem na bicie go w trzy osoby. Ma taki po prostu zestaw ataków. Brakuje mi też kilku broni, tak na, na przykład jak butelki. Nie zobaczyłem tam kompletnie butelek. Mam nadzieję, że to dodadzą. Mam nadzieję, że do-, dodadzą kilka bossów z D L C-kowych odsłon Dark Soulsów i właśnie Elden Ringa. Byłoby naprawdę super. Podsumowując, spędziłem w tej grze ostatnio sześćdziesiąt godzin. Przeszedłem go praktycznie trzy razy. Zapłaciłem za niego sto siedemdziesiąt złotych. Na instancie jest po sto trzydzieści. To jest bardzo dobra gierka. Za taką ilość czasu, jaką spędziłem, ta cena jest bardzo dobra, bo spędzę jeszcze więcej czasu na pewno, ale przydałoby się poprawić kilka kwestii. I to tyle. Jeżeli ty masz kupić, yy, tą grę, bez problemu, śmiało kupuj po prostu, tylko nie płacz, że gra jest trudna. Daj jej szansę, daj sobie szansę, naucz się bossów i myślę, że powinno wciągnąć cię jak dobrze namoczone bagno. Siemka.